Na brzuchu, na plecach czy na boku? Jeśli zapytam, w jakiej pozycji najbardziej lubisz spać, odpowiesz mi? A może powinienem zapytać o to twojego partnera? Kiedy śpimy, nie możemy śledzić wszystkich pozycji, jakie przyjmuje nasze ciało podczas snu. Nie mamy też kontroli nad tym, jak śpimy. Lekarze uważają, że twoja ulubiona pozycja do spania może powodować problemy zdrowotne. Będziesz wiedziała wszystko, jeśli obejrzysz ten film do końca. A jednak, aby być zdrowym, musisz tylko zrobić to, co zalecają eksperci. Jeśli śpisz na boku, naukowcy odkryli, że płyn mózgowo-rdzeniowy skuteczniej usuwa toksyny z mózgu, gdy leżysz na boku. Zmniejsza to bóle głowy i ryzyko choroby Alzheimera i Parkinsona. Spanie na lewym boku również pomaga złagodzić zgagę, ale bardziej obciąża wątrobę. Jeśli więc masz problemy z trawieniem, śpij na lewym boku. Aby utrzymać proste plecy, umieść małą twardą poduszkę między nogami i większą pod głową. W przypadku wysokiego ciśnienia krwi i problemów z krążeniem zaleca się spanie na prawym boku. Zmniejsza to stres serca. Jeśli śpisz na plecach. Spanie na plecach to jedna z najlepszych pozycji przy problemach z kręgosłupem i stawami. Taka postawa zapobiega zgadze i zmarszczkom, ale to najgorsza pozycja przy problemach z nosem, wysokim ciśnieniem krwi i chrapaniu. Aby przestać chrapać, użyj specjalnej poduszki lub małej poduszeczki pod szyją, aby utrzymać górne drogi oddechowe we właściwej pozycji. Jeśli masz katar, śluz gromadzi się w twoich zatokach w nocy. W takiej sytuacji użyj wielu poduszek, aby podnieść głowę nieco wyżej i ją przechylić. W przypadku bólu pleców i stawów umieść małą poduszkę pod szyją, dużą, ale płaską poduszkę pod kolanami i zrolowany ręcznik pod dolną częścią pleców. To będzie wspierać kręgosłup i umożliwi normalny przepływ krwi. Jeśli śpisz na brzuchu. Japońscy naukowcy odkryli, że spanie na brzuchu może pomóc obniżyć ciśnienie krwi, a także poprawić trawienie, chrapanie i zgagę. Jest to jednak szkodliwe dla pleców, ponieważ kręgosłup jest w nienaturalnie wygiętej pozycji. Aby zapobiec urazowi kręgosłupa i zmniejszyć obciążenie dolnej części pleców, umieść małą poduszkę pod brzuchem w okolicach miednicy. W tym samym czasie poduszka pod głową powinna być płaska, około 3 cm, a lepiej nawet wcale jej nie używać. Pozycja embrionalna. Pozycja, w której kolana są uniesione wysoko do brody, może być wygodna, ale jest szkodliwa dla zdrowia. Ogranicza ruchy przepony i zapobiega głębokiemu oddychaniu, więc może powodować problemy z oddychaniem. Aby wyprostować plecy, zapewnij prawidłowe ułożenie kończyn i uwolnij klatkę piersiową, umieść jedną większą poduszkę między nogami, a drugą między łokciami. Według lekarzy idealną poduszką pod głowę w tej pozycji będzie jedna mała, która będzie podtrzymywać szyję.
Teraz będziesz wiedziała, jak zapewnić sobie zdrowy i komfortowy sen. Nie zapomnij napisać w komentarzach, w jakiej pozycji wolisz spać i czy postępujesz zgodnie z zaleceniami lekarzy. Samych słodkich i kolorowych snów.